Dzień dobry. Dzisiaj mamy taką większą rawkę. To jest takie trochę połączenie raw cztery z traktorem. Samochód jest na ropę. No i też ta ropa go tutaj sprowadziła, bo ma jakieś tam dieslowe choroby objawiające się e, dyskoteką na desce rozdzielczej. No ale nie byłbym sobą, gdybym nie wlazł pod spód i tego nie obmacał, bo po pierwsze jakoś mam sentyment do wszystkiego, co ma napędzane więcej niż jedno koło. Po drugie, yy, szczególnie takie, na którym jest napisane Land Cruiser. No chyba że jest to jakiś tam jeszcze amerykański toyotowy wynalazek, bo jak ktoś raz się przejechał amerykańskim pick-upem z napisem Toyota, to później europejskie pick-upy mu w dziwny sposób nieładnie pachną. Popatrzmy, jak ten samochód wygląda od spodu. To jest dwa tysiące szósty rok, trzylitrowy, czterocylindrowy diesel, jeden K D ma chyba oznaczenie. To było też w Hiluxie, było w jakichś tam dynach, także silnik dość znany i popularny. Klasyczne zawieszenie, przynajmniej jak na tego typu samochód. Sztywny most z tyłu, z panhardem, cztery wzdłużne drążki. Nic tutaj spektakularnego nie ma. Nawet jak na ten dwa tysiące szósty czy siódmy rok, to jest poliftowe, to jeszcze nie jest ugnite. Na ramie są jakieś tam delikatne naloty, ale naprawdę delikatne i to głównie na spawach. Spod tego przebija się jeszcze lakier, o. Także samochód jest w bardzo fajnym stanie, ma sto sześćdziesiąt tysięcy przebiegu. Krajowy, salonowy, w ogóle wszystko na tak. Jedyne, co jest na nie tak, to jest coś, co mnie zastanowiło tutaj, że ta skrzynia jest manualna, bo z winu wychodzi, że to jest czterobiegowy automat. To jest pierwsza rzecz. Druga taka, że nie widzę na tym samochodzie absolutnie żadnego śladu ingerencji, w sensie wymiana tej skrzyni. No i o ile od spodu ciężko coś takiego zobaczyć, o tyle z wierzchu już łatwiej, a tu naprawdę nie ma absolutnie śladu, żeby ktoś jakąś śrubkę niefabrycznie dokręcał, więc trochę taka zagadka dla mnie. Drugą zagadką jest, skąd w Toyotowym dieslu po stu sześćdziesięciu tysiącach wziął się wyciek z miski, bo no, są te samochody z dużo większymi przebiegami i diesel Toyota to jest jednak synonim słowa suchy. A tutaj takie coś dziwnego, więc może jakieś cuda nad urnami się działy i był Przebieg do ustalenia albo coś w tym rodzaju. Tak nam wygląda przednie zawieszenie. Odwrotny sworzeń. No nic, nic tutaj nie ma takiego, co by było jakieś dziwne. No jedynie co to niezależne zawieszenie z przodu w terenie, w ciężkim terenie. To jest trochę generator problemów, ale to już musi być naprawdę ciężki teren, bo jak ktoś musi mieć sztywny most, żeby zjechać z krawężnika, no to już jest tylko i wyłącznie jego sprawa. Zobaczmy tutaj na tą mniej nośną część tego samochodu. Piękne progi, nietknięte, nawet nalotu tutaj za bardzo jeszcze nie ma. Nie będziemy tutaj nic robić przy tym samochodzie, tu jest jakiś taki jedyny drobny nalot. Nic przy nim nie będziemy robić, oprócz jakiejś tam bieżącej obsługi serwisowej i prób uporania się z tymi wszystkimi śmiesznymi kontrolkami, które sygnalizują, że coś temu dieslu tutaj jest nie tak. Tu jeszcze taka drobna turbinka. Wszystko ładnie pośniedziałe, pordzewiałe. Widać, że jeszcze naszych za bardzo tutaj nie było. Nie ma śrub z Volkswagena, nie ma jakichś trytek, innych kombinacji, także dość przyjemnie się powinno przy tym pracować. Ciekawe jeszcze, czy dałoby się zbieżność ustawić. Ma fajnie, ma dwa mimośrody, także jednym, jednym wahaczem ustawiamy dwa kąty w zawieszeniu. Są do tego specjalne tabele, aczkolwiek ogarnięty diagnosta czy tam ustawiacz geometrii to i bez tabeli sobie z tym poradzi, bo to nie jest żadne wyzwanie. Ale bardzo fajny patent, bardzo fajnie można ustawić to, co człowiek chce, a niekoniecznie to, co jest napisane w specyfikacji. Tyle w kwestii Landka. Jeszcze ma fabryczne osłony pod silnikiem, nie ma tu żadnych liftów, cudów, nie wiadomo jakich kół. Także bardzo, bardzo fajne auto zachowane w oryginalnym stanie, dość niezardzewiałe. Gdyby to ogarnąć, to myślę, że jeszcze wiele lat przed tym Landkiem. Gdyby tego nie ogarnąć, to też zapewne jeszcze wiele lat przed nim, bo no to są jeszcze ramy, które nie korodowały tak strasznie. To nie było to, co w Tacomach, co w Tundrach, że był frame recall, przynajmniej w Stanach. Niestety te, które przypłynęły do Europy, to się nie załapały, dzięki czemu no kupno w tym momencie Tundry czy Sequoi pierwszej generacji z, z ramą w ogóle to jest naprawdę spory wyczyn. Jeśli coś takiego się pojawia, to znika praktycznie z dnia na dzień, bo no to jest ewenement, najczęściej jest to sito. W tamtych ramach potrafią wypadać dziury wielkości pięści i no nie jest to wcale przyjemne doświadczenie. Tyle w kwestii Landka. Zajrzyjmy jeszcze tak całościowo, jak to przyjemnie wygląda.
Mamy zapasówkę, most, no i tam do przodu już sobie całość leci. Bardzo klasyczny układ, skrzynia, transfer, wał tylny, most po lewej, po toyotowemu po lewej zbiornik, po prawej wydech. Bardzo przyjemnie się przy takich samochodach pracuje, w przeciwieństwie do nowoczesnych osobówek, w których wszystko jest upakowane, także nie ma gdzie palca wsadzić. Tutaj z każdej strony można się do wszystkiego dostać, czy od spodu, czy z boku, czy z góry. Co nie przychodzi zrobić, to jest bardzo fajnie. No jedynym minusem jest gabaryt tego. Nie wiem, czy wszystkim to przeszkadza, ale no demontaż chociażby kół tutaj, czy, czy właśnie robienie sprzęgła, czy, czy jakieś wahacze, no to są trochę cięższe rzeczy niż w osobówkach, ale właśnie no, rekompensuje to łatwy dostęp, do wszystkiego się można dostać, nawet jeśli trzeba podejść z ulubionym narzędziem polskiego mechanika, to jest jak się tam upchać, gdzieś wsadzić tą kątówkę, czy, czy jakiś duży młotek i dość przyjemnie to wszystko przebiega. Tyle landka, lecimy robić pordzewiałe rawki.